Bartek Książek. Z numerem ósmym Jakub Podgórski. I już poszli, poszli pod górę po tych specjalnych schodach. Bartek już zjeżdża. Kuba też już zjechał. I oto już są na pierwszej przeszkodzie. Młoty w dłonie, przesunąć trzeba przeszkodę. I teraz Bartek został troszkę z tyłu. Kuba już podbiega, już celował strumieniem wodnym. I teraz bierze poforanta manekina. Ależ ma siłę. Ależ ma siłę. Tak, zaraz rękę mu urwiesz. Bartuś. Dobrze, aby prędzej do doktora, co tam ręka.